Jak wyczarować z resztek pomidora dorodne pomidory, nie wychodząc z kuchni? Wyhodujemy je sami i to na własnym kompoście. Domowy humus i tak zwana herbatka kompostowa to nawóz, którym nie przenawozimy roślin. Poprawi on ich kondycję i przyspieszy wzrost, zwiększy chłonność wody i opóźni jej odparowanie i do tego masz go zawsze pod ręką. Kiedy nie mamy ogrodu, kompostowanie wydaje się niemożliwe. Nic bardziej mylnego. Wystarczy trochę miejsca na balkonie albo pod zlewem. Kompostowniki domowe można kupić w sklepach internetowych. Można też je samodzielnie wykonać. Sam kompostownik to jednak za mało. Żeby dokonać takich cudów, warto zaprosić do swojego domu dżdżownicę. Brzmi niewiarygodnie, a jednak to możliwe. Zróbmy własny kompostownik domowy. Na początku przygotowujemy potrzebne materiały. Wiadro z zaworem, na przykład odstojnik do miodu, wiertarka i wiertło, miska, wieczko, filtr węglowy, krata odgrodowa, pistolet do kleju na gorąco, bezpieczny nóż i nożyczki. Produktem ubocznym kompostowania będzie tak zwana herbatka kompostowa płynny humus, który jest bogatym, bezpiecznym nawozem dla roślin domowych i warzyw uprawianych na oknie lub na balkonie. Musimy zabezpieczyć miejsce na odciek. Pomoże nam w tym miska dopasowana wielkością do pojemnika. Musimy w niej nawiercić otwory. Żeby mieć łatwy dostęp do herbatki kompostowej, zainstalujemy szczelnie zakręcany zawór. Będziemy mieli pewność, że z kompostownika nie będzie wyciekał płyn. Kompost musi mieć zapewnioną cyrkulację powietrza. Można zrobić otwory w pokrywie. My zamontujemy filtr węglowy, który dodatkowo nie dopuści do rozprzestrzeniania się zapachu. Chociaż jeśli będziemy dbali o właściwe karmienie kompostownika, z zapachem nie powinno być problemu. Będziemy mieli pewność, że muszki owocówki nie zamieszkają w naszym kompostowniku, a dżdżownice się nie wyprowadzą. Jest to szczególnie ważne, kiedy zakładamy kompostownik. W hodowli dżdżownice żywiły się innym pokarmem i muszą się przystosować do naszego menu. Teraz układamy warstwy.
Musimy pamiętać, że bardzo ważna jest wysoka zawartość celulozy w kompostowanym materiale, gdyż ten składnik jest niezbędny w procesie rozrodczym dżdżownicy kalifornijskiej. Celuloza potrzebna jest do budowy kokonów z młodymi dżdżownicami. Papier nie powinien być zadrukowany. Najlepiej sprawdzi się rolka po papierze toaletowym, wytłoczki od jaj, kartonowe pudełka albo gazety, ale nie na błyszczącym kolorowym papierze. Żeby wprowadzić do środowiska kompostownika właściwe bakterie i grzyby, dodamy około 2 litry ziemi ogrodowej, a najlepiej leśnej. Mamy nowego domownika. Może warto nadać mu jakieś imię. Może pieszczochy? To żartobliwe, ale pozwoli nam pamiętać, że kompostownik to nie śmietnik. Duże znaczenie ma to, co do niego wkładamy, szczególnie jeśli chcemy mieć dobrej jakości humus i kompost i zależy nam, żeby nasz kompostownik nie wydzielał przykrej woni. Kiedy zaczynamy naszą przygodę z kompostowaniem, z pewnością od razu chcielibyśmy go użytkować. Warto jednak jeszcze przez kilka dni do tygodnia pozostawić tak przygotowany pakiet startowy. Chodzi o to, żeby dżdżownice miały czas na zaaklimatyzowanie się w nowych warunkach. Gdyby nie nasza pokrywa, może by chciały uciec, to zupełnie normalne. Dajmy im czas. Warto zapamiętać, że kompostujemy warzywa i owoce surowe. Poza cytrusami, cebulą i czosnkiem. Spowalniają rozkład. Możemy trzymać nasz kompostownik pod zlewem czy na balkonie, gdzie nam wygodnie. Kompostownik z dżdżownicami to opcja dla leniwych. Nie trzeba resztek zbyt intensywnie mieszać, robią to same. Do tego nie musimy wynosić resztek do pojemników na odpady i zaoszczędzimy na kupowaniu nawozu dla roślin. Pamiętajmy, by kompostownik stał w temperaturze pokojowej, nie więcej niż 25 stopni. Unikajmy miejsc przy zmywarce, lodówce czy kaloryferze. Jeśli kompostownik stoi na balkonie, pamiętajmy o jego zacienieniu. Nie będzie się przesuszał. Po kilku tygodniach możemy korzystać z płynnego humusu.